Do tego dodaj trzysta dziewięć przecinek osiemdziesiąt pięć. A co to jest?
Pana zarobki.
Niby skąd to możesz wiedzieć?
Oglądam Dla Pieniędzy.
Jezu, a praca domowa.
dwa tysiące trzysta trzydzieści jeden złotych i osiemdziesiąt groszy na rękę wynosiło w zeszłym roku średnie miesięczne wynagrodzenie nauczycieli.
Nauczyciele narzekają, że ich zarobki są szczególnie niskie, jeśli porównamy je z osobami z takim samym wykształceniem pracujących w innych branżach.
Z drugiej strony wiele osób uważa, że zarobki nauczycieli są adekwatne, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że mają bardzo długie wakacje oraz to, że w ramach swojego etatu mają jedynie osiemnaście godzin lekcyjnych do przepracowania w tygodniu. Ile tak naprawdę zarabiają nauczyciele?
I czy faktycznie mają tyle dni wolnych, ile uczniowie?
I czy tylko pracują kilkanaście godzin w tygodniu?
Dzień dobry. Proszę bardzo, wyciągamy karteczki.
Nauczyciel rozpoczynający pracę w szkole to nauczyciel stażysta. Kolejne stopnie awansu zawodowego to nauczyciel kontraktowy, mianowany i dyplomowany. Im wyższy stopień zawodowy, tym wyższe wynagrodzenie zasadnicze. Nauczyciel, aby otrzymać awans, musi wykazać się doświadczeniem zawodowym.
Ty, dawaj, żeby zrobić wychowawczą. Proszę pana.
Kolejną składową wynagrodzenia nauczycieli są dodatki, jak choćby dodatek dla wychowawców klas. Poza dodatkiem dla wychowawców czy dyrektorów i wicedyrektorów szkół, czyli dodatkiem funkcyjnym, nauczyciele mogą otrzymywać szereg dodatków, na przykład za pracę w warunkach trudnych dla nauczycieli wybranych szkół, dodatek za wysługę lat czy dodatek motywacyjny, zależny między innymi od miasta czy gminy, w której pracują. Dodatek motywacyjny dla nauczyciela to średnio w Warszawie sześćset złotych, w Krakowie i Wrocławiu trzysta złotych, a Gdańsku sto czterdzieści złotych. Do tego dochodzi wynagrodzenie za godziny ponadwymiarowe, nagrody i zastępstwa.
I trzynastka.
Według danych Ministerstwa Edukacji Narodowej, uwzględniając wszystkie dodatki, nagrody i trzynastkę, średniomiesięczne wynagrodzenie nauczyciela stażysty wynosi dwa tysiące osiemdziesiąt siedem złotych i trzydzieści sześć groszy na rękę. Nauczyciela kontraktowego dwa tysiące trzysta dziewięć złotych i osiemdziesiąt pięć groszy na rękę, nauczyciela mianowanego niecałe trzy tysiące złotych, a nauczyciela dyplomowanego trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt cztery złote i trzydzieści dwa grosze na rękę. Zgodnie z kartą nauczyciela, która określa prawa i obowiązki tego zawodu, nauczyciel musi przepracować czterdzieści godzin w tygodniu, w tym osiemnaście przy tablicy. To tak zwane pensum.
Resztę czterdziestogodzinnego czasu pracy nauczyciele mogą przeznaczyć na przygotowanie zajęć, sprawdzenie pracy uczniów czy dokształcenie się.
Nikt jednak nie zabrania nauczycielom dorabiać sobie w tym czasie, jest to zgodne z prawem. Nauczyciele mogą dorobić sobie do pensji, na przykład udzielając korepetycji. Obecnie średnia cena za godzinę korepetycji wynosi czterdzieści złotych. Na najlepsze stawki mogą liczyć nauczyciele języków obcych. sześćdziesiąt cztery procent korepetytorów nie wykazuje dochodów z udzielania prywatnych lekcji lub robi to częściowo. Nauczyciele jako pedagodzy mogą także podczas wakacji dorobić sobie do pensji jako wychowawcy na koloniach czy półkoloniach. Według przepisów nauczyciel wykorzystuje urlop w trakcie ferii zimowych i wakacji. Wszystkie inne przerwy świąteczne, oprócz dni ustawowo wolnych od pracy, są traktowane jak normalne dni pracy i nauczyciel może być wezwany przez dyrektora szkoły, na przykład do świetlicy, gdzie prowadzi zajęcia.
Może też zostać wezwany do szkoły w czasie ferii lub wakacji w celu przeprowadzenia egzaminu czy rady pedagogicznej, czyli w czasie swojego urlopu.
Jednak nie więcej niż na łącznie siedem dni.
Napisz w komentarzu, jakiego przedmiotu nie lubisz najbardziej.